Stany zapalne pochwy w ogromnej mierze kojarzą się z możliwością współżycia. Notabene dotyczy to nie tylko i wyłącznie stanów zapalnych pochwy. Bardzo często dziewczyny mają nawrotowe stany zapalne pęcherza moczowego, które też wiążą się jak gdyby z możliwością współżycia, nazywane dość żartobliwie przez ginekologów zapaleniem pęcherza moczowego miodowego miesiąca, bo to jest właśnie w tym miodowym miesiącu się najczęściej zaczyna, niekoniecznie wcale pod namiotem, tylko po prostu w konsekwencji bardziej intensywnego współżycia dochodzi do podrażnienia pochwy, podrażnienia pęcherza moczowego z takimi klasycznymi objawami stanów zapalnych. Są kobiety, które po prostu po każdym współżyciu następnego dnia mają dolegliwości. W związku z tym w tych sytuacjach trzeba z jednej strony trochę działać na to, co się dzieje w pęcherzu moczowym, a z drugiej strony na to, co się dzieje w pochwie. Podawanie, nie wiem, po współżyciu tabletki dopochwowej przeciwzapalnej, czy przeciwgrzybiczej, czy przeciwbakteryjnej jest postępowaniem absolutnie nieskutecznym. To jednak musi być kuracja jakaś tam, albo jednorazowa duża dawka, albo przez kilka dni. W związku z tym tak naprawdę najsensowniejsze jest zastosowanie środków, które będą przywracały prawidłową biocenozę pochwy. Czyli narzucenie za pomocą czy żelu, czy środka dopochwowego tej bakterii, która tam powinna być i która powinna powodować to, że nie będzie stanów zapalnych i że nie będzie upławów, że nie będzie świądu, pieczenia i jakichś takich przykrych, przykrych dolegliwości. Natomiast trzeba cholernie zwracać uwagę na higienę współżycia płciowego. Jeszcze jak już mówiłem. Kobiety na to zwracają znacznie większą uwagę. Nie wszyscy partnerzy patrzą na te elementy, bo my nie mamy upławów. Nas to potem nie swędzi, nie szczypie. To my nosimy to zakażenie, a dolegliwości potem jednak w ogromnej mierze mają kobiety. Dolegliwości bardzo różne. Oczywiście, że stan zapalny pochwy najczęściej kończy się na poziomie pochwy. Ale też prawda jest taka, że stan na przykład zapalenia przydatków u dziewczyn, które nigdy nie współżyły, są absolutną kazuistyką. Jednak co jakiś czas zdarza się, że jeżeli do tego stanu zapalnego pochwy dojdzie w okresie, kiedy jest drożny kanał szyjki, konsekwencją tego może być zapalenie przydatków z wszystkimi jak gdyby odległymi problemami, czyli guzami ropnymi, z niepłodnością, niedrożnymi jajowodami i tak dalej. Gdzieś trzeba pamiętać, że to nie kończy się tylko na tym, że swędzi i że tego może spowodować znacznie poważniejsze problemy medyczne właściwie na całe życie. Dlatego tak ważna jest sprawa zachowania higieny współżycia.